Próbuję iść tak, jakbym szedł po...
A to był nawet tydzień.
Uwagę, troszkę ciszej. Tak jakbym szedł po omoplatę, czyli znowu przekładam nogę, ale teraz zwróćcie uwagę, że zarzucam tą nogę w ten sposób, żeby moja stopa weszła pod jego szyję. Tak? Od razu dźwigam mój hak do góry, żeby kontrolować, idę ręką za stopę łapię i tu teraz łokciem dociągam głowę do mojego piszczela. Tak? Tu mam bardzo fajną kontrolę. Jakby nie działało, to się dokręcam jeszcze bardziej i tu już jest załatwione. Te grzybki. No, jeszcze raz. Jestem tu, tak, tak jak wszedłem do omoplaty. Zarzucam nogę, ale od razu idę do góry. Czyli nie wysuwam nogi mojej, tylko idę tu do góry. Hop, za głowę, tu łapię za stopę, dociągam. Jak nie działa, to obracam się w tym kierunku, gdzie mam wolną nogę, tak? Tu, hop. I tu na pewno zadziała, tak? Często to stosuję, kiedy ja próbuję pójść po omoplatę, czyli zawinąłem nogę, chcę się wysunąć, a on mi tu złapał nogę i nie umie się wysunąć. To od razu atakuję głowę, tak? I już tu mam bardzo fajne kończenie. Próbujemy. Raz, dwa.